Cześć kochani, z tej strony ja, Milorda Lova, która zapomniała założyć słuchawek. Zaraz wracam ze słuchawkami. Hej. Okej, i dzisiaj nagrywamy 5 najbardziej opłacalnych wyścigów w StarStable, czyli jak szybko wytrenować konie na tych wyścigach. Będzie to 5 wyścigów dość łatwych, które będzie się robić szybko, no może szybciej niż 2 minuty. I za które dostajemy 250 punktów doświadczenia dla konia. Zapraszam! Na miejscu piątym tor Fortu Pinta. Możemy wziąć przejechanie tego toru, że tak powiem, u Jamesa. Dostaniemy za niego 250 punktów doświadczenia dla konia i plus 100 reputacji w Forcie Pinta. Według mnie wyścig jest bardzo przyjemny. Robi się go dość łatwo. Przede wszystkim dlatego, że ten tor odblokowujemy jeszcze nie będąc członkiem Star Rider, więc nie może on za dużo wymagać od graczy. Myślę, że każdy go zna. Nie muszę za bardzo o nim opowiadać, więc zobaczymy się na końcu toru. Okej, już powolutku dojeżdżamy do końca. Jak widzicie, mój czas na tym torze nie jest teraz zbyt zadowalający, ponieważ mam troszkę ścinek i mój koń nie ma najszczęśliwszej buźki, ale za to mój rekord to minuta 44. Jak mówiłam, nie przekroczyło 2 minut, nie przekroczyło. Więc odbieramy sobie za ten wyścig nagrodę, dostajemy 250 punktów doświadczenia i na przykład tutaj na 11 poziomie, jakim jest Crescent Harmony, rośnie nam o tyle. Więc przechodzimy do następnego wyścigu. Miejsce czwarte zdobył tor Wild Bobcat u Loretty w Moorland. Możemy wystartować w tym wyścigu, klikając na Lorettę i dostaniemy za niego 250 PD konia, tak jak w każdym wyścigu na tej liście, i chyba 100 tam reputacji w Moorland czy w Bobcats. Chyba w Bobcats, szczerze mówiąc. Tak samo jest to tor dla osób, które zaczynają swoją przygodę ze StarStable i odblokowujemy go na bardzo niskim poziomie, gdzieś trzecim albo czwartym. Myślę, że przejechanie go nie stanowi większego problemu dla większości osób, więc najzwyczajniej w świecie pominiemy sobie ten fragment i zobaczymy się przy końcu. Ok, i skończyliśmy tutaj wyścig. Mój czas tutaj na tym torze też nie okazał się zbyt dobry, nie wiem czego. Ostatnio bardzo pogorszyłam się w robieniu wyścigów. I dostajemy... O, akurat w stajni Moorland pomyliłam się po raz kolejny. I dostajemy 250 punktów doświadczenia.
Kolejny tor to chyba najpopularniejszy wyścig w całym StarStable, dlatego że znajduje się na, w cudzysłowie, oficjalnym chatroomie graczy, czyli farmie Steve'a. Najpopularniejsze miejsce w StarStable, na które zjeżdżają się wszyscy klubowicze na spotkania, na którym gdy gracze się nudzą, przychodzą i sobie czatują i najwięcej osób ma tu stajnię, więc pewnie każdy robił wyścig Steve'a mega dużo razy w swoim życiu. Jest to bardzo fajny tor, dostaje się za niego również 250 punktów doświadczenia dla konia i jest on już dość starym torem, odblokowuje się go też na gdzieś, tak myślę, że siódmym poziomie, ósmym i akurat sfailowałam, co jest dość normalne w moim przypadku, bo jestem troszkę wyścigową lamą. I no to co? Klasycznie zobaczymy się na końcu wyścigu. Okej, robimy tutaj dwa ostatnie punkty kontrolne i wjeżdżamy z pety kotlety na metę. W ogóle pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, jak ty się nazywasz? Catherine Pony King, ponieważ jeździsz westernowo, tak jak niewiele graczy. No i co? Odbieramy sobie od Steve'a punkty. Jak widzicie, nasz pasek punktów doświadczenia rośnie coraz bardziej. Kolejnym wyścigiem na liście, zajmującym drugie miejsce jest Tor Baronowej, który jest oczywiście wiecznie nieskończony. Tak jak widzicie tutaj tego wykrzyknika, który nam tu mówi. Musimy go przejechać. Jest on też bardzo fajny, dość nietypowy jak na StarStable, z takim bardzo fajnym starterem i dostaje się za niego 250 punktów doświadczenia. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego ten tor nie jest na pierwszym miejscu. Na początku myślałam sobie, że dam go na pierwsze miejsce, ponieważ jest on bardzo króciutki, naprawdę fajnie się go jedzie. W takim bardzo fajnym jakby obramowaniu, nie wiem jak to się dokładnie nazywa profesjonalnie, ale no nie dałam go na pierwsze miejsce. Tutaj mój czas tam był wyświetlony, możecie sobie zatrzymać, bo zapewne nie był on za dobry. Uznałam, że nie dam go na pierwszym miejscu ze względu na jeszcze dojazd do Baronowej. Zahaczyłam się o płotek. No i ten dojazd do Baronowej nie jest znowu taki najkrótszy i zajmuje jednak on nam trochę czasu, a może mieć na przykład w planach jechanie w drugą stronę i to jest trochę takie wracanie się. Dlatego on nie jest na pierwszym miejscu. Myślę, że gdyby Baronowa stała gdzieś bliżej albo odbierało się wyścig tego startera, na bank znalazłby się on na pierwszym miejscu. Tutaj jeszcze szybkie odebranie punktów doświadczenia dla konika.
No i co? Lecimy do miejsca pierwszego! No i co? Jesteśmy już przy miejscu pierwszym, czyli wybieg Marleya. Ten wyścig tutaj. Jest to bardzo fajny bieg z przeszkodami ogólnodostępny. Nie pamiętam, na którym poziomie się go odblokowuje, ale jest on w stylu właśnie takich parkurów skokowych. W StarStable takie skokowe parkury są często jakby okazjonalnie wystawiane, albo też parkury baronowej są też wyścigiem tego typu, a ten wyścig daje nam 250 punktów doświadczenia i jest naprawdę fajny. Przeszkody porozstawiane są w bardzo dobrych miejscach, przez co łatwo jest przez nie skakać i dobrze zrobić prosty najazd, w przeciwieństwie do niektórych parkurów baronowej, po których trzeba się czasami włóczyć w te i we w te, żeby dobrze najechać na przeszkodę, co zabiera nam naprawdę masę czasu. Za to parkour Marleya jest dość krótki, bo jak widzicie, nawet nie trwa on minuty. Znowu mój czas nie był zbyt dobry, jak to ja. No i daje nam maksymalną liczbę punktów doświadczenia, więc według mnie naprawdę warto go robić przy treningu konia. Jak widzicie, półksiężyc osiągnął nowy poziom. No i co? Myślę, że się już z wami pożegnam. Mam nadzieję, że ten filmik się wam podobał. Mówiła Milorda Lova i do następnego filmiku!